Ja chcę powiedzieć, że w tym serialu spełnia się moje największe niespełnione życiowe marzenie, czyli jestem z Sonią.
Mnie też to szalenie cieszy, ale powiem szczerze, że yy, to nie jest takie niespełnione, dlatego że kilka razy udało nam się już parę zagrać. Czy to jest jakiś rodzaj pomysłu? Przejdźmy dalej. Rodzina na Maxa. Nasze postacie, tak jak żeśmy już powiedzieli, jesteśmy małżeństwem yy, oraz...
Marek. Julia.
Oczywiście. <laughs> Dziękuję ci bardzo, że pamiętasz. Jest...
Jesteśmy taką parą lekko zwariowanych noworyszy, ale bardzo się kochających i lubiących, chociaż yy, często się ze sobą droczymy.
No co oczywiście dodaje pikanterii naszemu związkowi. Dzieci nie mamy, więc czas mamy na pikanterię, prawda?
Ale będziemy się starać.
Ale nie powiemy, czy nam wyjdzie.
Nie, tego nie powiemy.
Nie powiemy także, czy któreś z nas <laughs> będzie miała jakiś romans.
Nie, tego nie powiemy.
No i czy przetrwamy.
Myślę, że tak.
Główna postać, czyli moja siostra, ponieważ główna postać jest moją siostrą. Czy my ją lubimy?
Ja owszem.
Bardzo, oczywiście, że tak, tylko niestety jest kompletnie niepoważną osobą, gdyby nie my.
Ja w ogóle chcę powiedzieć, że w przeciwieństwie do planów innych seriali w tym kraju, tutaj naprawdę wszyscy się lubią.
<laughs> Mnie szalenie podoba się ten serial i ta produkcja z tego powodu, że bardzo dużo łamie przeróżnych konwenansów. Na przykład główna postać ma młodszego od siebie mężczyznę, co akurat mojej postaci się to nie przytrafiło.
Ja mam dużo, dużo młodszą żonę.
A! <laughs> Zapraszamy Was wszystkich bardzo serdecznie.
Rodzina na Maxa.
Grzegorz Małecki oraz
Sonia Bohosiewicz.
Polska.